Siemano my friends, tej polówki nie ubieram byle kiedy. Ta polówka jest tylko i wyłącznie na specjalne okazje. Taką właśnie okazją jest powitanie Was w nowym vlogu. Nagrywamy sobie wstęp, tutaj już troszeczkę opowiadam z przyszłości, ponieważ jestem już po nagrywkach, tak jak ostatnio. Mam nadzieję, że montaż będzie Wam się podobał, że przypadnie Wam do gustu. Podsyłajcie mi pomysły na Instagramie, co mogę nagrać, co mogę wrzucić, co mogę ulepszyć, jaki też mikrofon kupić przede wszystkim, bo wiem, że bywa to troszeczkę upierdliwe, jak mikrofon jest cały czas z telefonu. Raz jest troszeczkę ciszej, raz jest głośniej. Staram się to oczywiście troszeczkę Wam to zrekompensować i ogarnąć to w aplikacji, natomiast no jest jak jest. Zapraszam Was do oglądania.
A więc obudziliśmy się, cukier około siedemdziesiąt sześć. Bierzemy tapsy na tarczycę, robimy na szybko omlet. Nastawiamy airfryer na sto osiemdziesiąt pięć stopni, około dwudziestu minut. Tutaj dałem akurat osiemnaście.
Wstaję.
Stajemy na wagę, szybki check formy w lustrze oraz szybki prysznic. Po prysznicu pakujemy jedzonko i lecimy na siłownię. Miłego oglądania.
Dzisiaj zrobimy sobie klateczkę, barki, mamy trening push, zobaczymy jak ława pójdzie, bo jestem serio ciekawy, bo spałem cztery i pół godzinki, ale weźmiemy jakuzę, wypijemy papito i powinno być git. Plecaczek ubrany, Jazz Dżemowski. Dzisiaj chyba tak ćwiczenie chce mi się nawet przebierać, nie? Wywalone. <laughs> Posiłeczek pięknie wygląda, troszeczkę się papka zrobiła, ale po pierwsze to jest pyszne, a po drugie i tak to zjem. <laughs> Jeszcze do mikrofali na trzydzieści sekund. O, tutaj jest dwadzieścia nastawione, będzie ok. By ten dżemor się za bardzo tutaj nie podgrzał. No i żeby banan też nie był taki, wiecie, sflaczały. Dzisiaj mam ochotę taki mocny trening zrobić, mam nadzieję, że się uda. Jakuzę pykniemy sobie jako przedtreningówkę. Jakuza jak wchodzi, to zawsze jest mocny trening. W ogóle jeszcze chciałem się tym podzielić, że jestem największym hipokrytą na świecie, bo spałem dzisiaj, z tego co mi mówi zegarek, cztery i pół godziny. Każdemu podopiecznemu zawsze mówię, że musi spać minimum sześć, osiem. To jest sześć, to jest taki, wiecie, względne minimum, nie? A jak jesteś osobą ćwiczącą i w ogóle, to od siedmiu do dziewięciu godzin, a sam dzisiaj cztery i pół godziny, ale wywalone w to. Lecimy.
Dobra, zobaczymy. Dobrze smakuje. Ale nie wiem, czy mi się chce czekać trzydzieści sekund. Chyba.
Normalnie, ale miał to cieplutkie. Nie wiem, dlaczego mi to tak szybko wystygło. Sobie jakuzę przed treningiem. Moim zdaniem jest to jedna z lepszych przedtreningówek. Mamy tutaj cytrulinkę, ta alaninę, glicerol, to już nie będę całego składu oczywiście czytał, ale jeśli chodzi o samo działanie, o pompę, no to dla mnie jak chcę zrobić taki, wiecie, mocny, fajny trening, no to ta jakuza zawsze, zawsze działała najlepiej. No troszeczkę trzeba pomerdać. Merdamy. Kurde, ja cały czas nie patrzę się w tą kamerkę, ja nie mogę z tego. Wasze zdrowie, lecimy.
A więc cały plan zaczęliśmy sobie od wyciskania na Smithie piętnaście stopni. Przed przystąpieniem do wyciskania pamiętaj, żeby zawsze dogrzać sobie mięśnie. Ja zawsze robię w ten sposób i każdemu też polecam, że na początku podchodzimy przykładowo do pustej sztangi, potem zakładamy sobie większy ciężar, potem jeszcze większy i dopiero wtedy przechodzimy do serii głównej.
Chciałem to już trochę z dupska pociągnąć, bo normalnie nie ma szans, żeby to poszło. Teraz kolejna seryjka. Zrobimy sobie tym samym ciężarem. Jeżeli wyjdzie to tak samo, to będzie git. Postaram się tutaj już nie oderwać. Może kwestia po prostu dogrzania. Tę seryjkę sobie zmniejszyliśmy o dziesięć kilo. Tutaj muszę zrobić osiem dziesięć powtórzeń, więc wydaje mi się, że jak chcę zrobić dokładnie technicznie z pauzą i tak dalej, no to ta dyszka mniej tutaj musi wlecieć.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die.
No i do ostatniego treningu jest to regres, jedno powtórzenie. No nie podoba mi się to, <laughs> ale czasami tak bywa, tym bardziej po czterech i pół godzinach snu. No, zawsze szukam wymówek.
Kolejnym ćwiczeniem, które sobie robiliśmy, było wyciskanie hantli na skosie trzydziestu stopni. Pamiętaj, że nie robimy tutaj gigantycznego mostka z tego względu, że jeżeli zrobimy taki duży mostek, to de facto wyciskamy na ławce poziomej. Po to jest ten skos, nie żebyśmy go sobie niwelowali, tylko żeby bardziej pracowała nam tutaj górna część klaty.
Fajnie, że tutaj ława skos przynajmniej, plus jedno powtórzenie. Hantelki na plus, także to cieszy.
My heart and hope to die, baby, I was born to fight.
Baby, I was born to fight.
W tym ćwiczeniu, tak jak widzicie, prowadzę łokieć sobie troszeczkę wężej. Bardziej angażuję tutaj klatę. Ostatnio dostałem upierdziel od trenera, który to pewnie ogląda, także pozdrawiam panie Lewusie, że prowadziłem za bardzo szeroko. Tak samo przy wyciskaniu na hantlach. No i przez to bardziej angażujemy tutaj, jak prowadzimy szeroko, przedni akton naramiennego. Co za tym idzie, klatka nie pracuje tak efektywnie, jakby mogła pracować. Możecie też zauważyć, że mam tą samą koszulkę co ostatnio na treningu. Możecie też sobie pomyśleć, pewnie ma pralkę, pewnie ją wyprał, albo pewnie ma dwie koszulki. Otóż nie, chodzę cały czas w tej samej. Drugi trening jeszcze nie zdążyłem jej przepocić. Dzisiaj ją wrzucę. Z tyłu zapomniałem. <laughs> Idziemy w ostatni.
That's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. Baby, I was born to fight.
Poszedłem sobie standardowo do lustra po butterflyach. <laughs> Klata zawsze tak się fajnie spompuje. Chociaż przez chwilę będę wyglądał jak C B U M. Oczywiście to jest hiperbola, że wyglądam jak C B U M teraz, bo zaraz duże knury się będą spinać. Eee, jak ty się możesz do C B U M-a porównywać? No kurwa, nie porównuję się. To jest po prostu autorytet, o to chodzi. Tak w, w gwoli... W gwoli? W woli wyjaśnienia? Nie wiem, jak to się mówi. No wiecie, o co mi chodzi. Hiperbola. Wlatuje jeszcze posiłeczek potreningowy, jajeczko, cukinia, ryż, kurczakos i oczywiście keczupos. My friends, jest godzinka trzynasta sześć. Ja na dzisiaj vlogaska kończę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to wiecie, co macie robić. Dajcie mi znaka, co chcecie, żebym nagrywał. Mogę usprawnić. Dzisiaj testowałem troszeczkę taki format, powiedzmy, bardziej jeszcze luźny, żeby wam pokazać, jak wyglądają ćwiczenia moje w praktyce. Bardziej taki, powiedzmy, do cardio, że możesz sobie puścić, niech tam sobie w tle leci. Bardzo się w ogóle cieszę, że dzisiaj przez cały dzień cukier w normie. Bardzo to dużo daje, jeśli chodzi o trening, jeżeli nie ma tych hiperglikemii czy to hipoglikemii, bo to jest kurde masakra. A dzisiaj wszystko idealnie się po prostu udało wyczuć, także totalnie super. Troszeczkę się pobawiłem montażem, dajcie znać, jak wam się podobało. I tyle. Siemanko. I chyba już to ogarnąłem, jeżeli się nie patrzę w kamerkę, tylko troszeczkę ponad kamerkę, to wtedy nie robię zeza. Tak mi się wydaje przynajmniej.